Cześć siemanko, witam wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak wiązać przypon na szczupaka, jakie myki stosuję, jak go wiążę, jak go zrobić, żeby był mocny, trwały i wytrzymały. Więc oglądajcie. No i pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Do przyponów na szczupaka stosuję regenerator od Savage Gear, trzydzieści trzy kilo wytrzymałości, zero osiemdziesiąt jeden grubość. Myślę, że on w zupełności wystarczy, wielokrotnie mi się sprawdził nad wodą. Można stosować nawet jeden zero, ale jego się po prostu ciężej zaciska, a myślę, że nawet nie trzeba aż tak szaleć. zero dziewięć, zero osiemdziesiąt jeden w zupełności wystarczy. Odmierzam sobie odcinek interesujący nas. Ja stosuję nie krótszy jak czterdzieści centymetrów, ale najczęściej pięćdziesiąt centymetrów długości. Do naszego zestawu będziemy potrzebowali agrafkę, mocną agrafkę i mocny krętlik. Agrafki, jakie stosuję, to są od Mikado Introcat. One mają trzydzieści pięć kilo wytrzymałości. A krętlik od Mistral trzydzieści pięć kilo również wytrzymałości, to jest rozmiar czwórka. Myślę, że nie ma co osłabiać naszego zestawu. Jeżeli fru-, f-, regenerator ma trzydzieści trzy kilo wytrzymałości, to nie ma co osłabiać zestawu słabszą agrafką. Agrafki bardzo fajne, bardzo wytrzymałe. Bierzemy sobie właśnie ten fluorocarbon czy regenerator, bo tym samym węzłem można go związać. Najpierw przekładam sobie przez oczko. Łapię sobie tutaj palcem i robię pętelkę. Ważne, żeby tą pętelkę zacząć dalej od nas, za, za fluorokarbonem, za regeneratorem. I robimy sobie jedną pętelkę i wracamy z tyłu, tak samo jak pierwszą pętelkę, za regeneratorem od nas, dalej od nas. I wychodzą nam dwie takie same pętelki i tą końcówkę, która nam została, przekładamy również z tyłu przez dwa oczka. Wyszła nam taka pętla i zaciągamy.
Mocno zaciągamy. Poślinić można wcześniej. Ja jeszcze sobie łapię w kombinerki i bardzo mocno dociągam je, zarówno jedną, jak i drugą stronę. I wyszedł nam bardzo ładny węzełek. Nie wiem, czy to będzie widać na białym tle, ale jak zrobicie tak jak ja, to uwierzcie mi, będzie bardzo mocny. Obcinam sobie końcówkę, nie za blisko, bo jeszcze będę zaraz przypalał zapalniczką. Cyk. Jedna część zestawu gotowa. Bierzemy zapalniczkę, tu odginamy ten dłuższy kawałek, żeby nie przypalić czasem. I trochę nadpalamy, żeby była takie zabezpieczenie w razie czego, jakby, jakby miał się nam... No ale w sumie już jest tak mocno dociągnięty, że nie ma opcji. Ale jakby się miał śliznąć, dla pewności nadpalam, będzie, będzie mały pę-, ma pętelka, ma mały ten i, i nie ma możliwości, że to puści. Agrafkę można sobie tutaj zapiąć. Odmierzamy sobie ten odcinek. Można to zrobić wcześniej. Ja już wiem, że to będzie mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów. Bierzemy krętlik i krętlik wiążemy tak samo. Pokażę jeszcze raz, wolniej, jak to zrobić. Przekładamy sobie przez oczko krętlika. Robimy pętelkę z tyłu za regeneratorem, dalej od nas. Jedną pętelkę i jeszcze raz przekładamy również z tyłu drugi raz. Mamy dwie pętelki i teraz sobie z tyłu wracamy przez dwa oczka i zaciągamy. Jest to bardzo mocny węzeł. Nie ma możliwości, żeby się rozwiązał, a do y, grubości, tej grubości nic lepszego, myślę, nie ma. Jak macie, jak znacie, to powiedzcie. Dociągam. Jest bardzo mocny węzeł. Sprawdzał mi się nad wodą. Ucinamy nadmiar.
I również nadpalam końcówkę, żeby się w razie czego, jak już się trochę dociągnie, odginamy tamten drugi element, dłuższy, nadpalamy. I można by powiedzieć, że to już jest gotowe, ale ja stosuję takie moje udziwnienie, zaraz wytłumaczę dlaczego. Na początku, jak zaczynałem stosować y, takie wiązanie, to zdarzało mi się, tutaj już sobie przygotowałem wcześniej odcinek z plecionką, że ta plecionka podczas gdzieś luźniejsz, y, luźniejszego momentu na łodzi, że tak powiem, po prostu mi się tutaj zaplątało zakrętlik, tu za ten wystający odcinek i wychodziło coś takiego. Jeżeli mamy dłuższy odcinek, to, to bardzo mocno to się plącze i myślę, że przy takim szarpnięciu co któryś rzut o ten wystający koń-, końcówkę nam się osłabia strasznie plecionka. Przeciera wręcz. Jeżeli mamy dłuższy ten odcinek, to jest naprawdę duża moc. No i nie ma, nie ma co ryzykować, że nam się coś tutaj osłabi. Ja stosuję takie moje udziwnienie. Tylko z tej strony. Od strony agrafki to jest niepotrzebne. Bierzemy sobie agrafkę. Kupiłem wcześniej rurkę termokurczliwą w sklepie elektrycznym. Odmierzam sobie kawałek tak, żeby mi starczyło od połowy, od połowy krętlika na cały ten węzeł. Odcinam. Zakładam, akurat mam taką, y, dobrałem średnicę, żeby łatwo było przełożyć przez krętlik. Przeciągam sobie. Tak, żeby był, to oczko było luźne tutaj z tej strony. Przeciągam na węzeł. I delikatnie, uważając na fluorocarbon, żeby go nie przypalić, najpierw zaczynam tutaj od strony, od strony krętlika, leciutko. Pyk. I lekko sobie opalam. Trzeba uważać przy tym, żeby nie osłabić fluorokarbonu.
I zestaw gotowy. Takie moje udziwnienie, ale powoduje to to, że nie ma tu możliwości, żeby ta plecionka się zawinęła za ten odcinek. Nic się nie pląta. Sprawdzony sposób, więc polecam, żebyście tak stosowali. No i zestaw gotowy. Do tego wiążemy plecionkę dalej. Od wędki bierzemy sobie polski rozmiar woblera na polskie szczupaki. Zapinamy agrafkę i zestaw gotowy. Można ruszać nad wodę. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję, żeby być na bieżąco. I pamiętajcie, połamania.